Jeżeli obiło ci się kiedyś o uszy prawo Mateusza, to wiesz, że w życiu bogaci się bogacą, a biedni biednieją. To znaczy ci, którzy mają dużo, będą mieć jeszcze więcej, a ci z niewielkim majątkiem zgodnie z tą zasadą będą mieć jeszcze mniej. Dziś chcę ci jednak pokazać inne podejście do życia. Chcę udowodnić, że w biznesie o sukcesie nie decyduje tylko i wyłącznie szczęście. Okazuje się, że sukces w życiu i w biznesie nie jest zarezerwowany tylko dla tych, którzy są na niego z góry skazani. Biedni mogą się bogacić pod warunkiem, że zrozumieją, z jakich obszarów swojego życia, charakteru i doświadczenia mogą czerpać coś, co stanie się ich nieuczciwą przewagą konkurencyjną. Tych obszarów jest 9 i dziś wszystkie Ci pokażę. Pierwszy obszar to nastawienie. Żeby mimo przeciwności, braku szczęścia czy rodzinnego bogactwa osiągać sukces, musisz sobie pewne rzeczy w głowie poukładać.